Siemanko widzowie, kupiłem nowy statyw do nagrywania telefonem, a także live'ów na YouTubie. Nie wiem, na przykład będą gry Minecraft czy coś, ale wszystko ok. Co tam u was, widzowie, słychać? Możecie napisać byle co w komentarzu, a ja wam przypnę serduszko. Co tam słychać? Nie mam żadnego pomysłu na jakiś filmik. Możecie mi napisać w komentarzu, jeśli macie jakąś propozycję. Im więcej będzie komentarzy, tym chociaż będzie coś lepiej. Dobra, jeszcze trochę drogi się przejdę, tak. Jeszcze dziewięć minut chociaż. Nie no, a tak w ogóle to wszystko jest git, może być. Nieźle. Nie wiem, co powiedzieć, jak nagrywam ten filmik. Mam, mamy jeszcze siedemdziesiąt, nie, dobrze liczę, osiemdziesiąt dni do włączenia zarabiania na YouTubie. Jeszcze potrzebuję dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt osiem godzin chyba. Więc jeśli chcecie, to wbijajcie. Im więcej osób to obejrzy, tym lepsze może będą zasięgi na YouTubie. Może im trwalsze będą. Dobra. Nieźle. Trzeba odpakować. To jest taki sam statyw, jak mi się zepsuł. Pewnie spadło. Tak się prezentuje ten statyw.
Ma tam, ma tą samą poziomicę. Ma też pilota, więc bezpośredni zasięg jest. Ma na Bluetootha jest połączony. Może jakiegoś live'a zrobię z tego statywu, żeby tak nie przynudzać je ani nic. Więc pewnie wszystko będzie dobrze. Jeśli zaś się nie zepsują nóżki. Bo wtedy będzie mały kłopot. Nie no, rozciąga się. Metr ma długości tysiąc milimetrów, trzysta pięćdziesiąt jak jest na nóżkach do góry, trzysta czterdzieści pięć jak jest rozłożony. No i pewnie. Dobra. <clears throat> Ja zbieram cały sprzęt. Dobra, lecimy na pokój. Chodźcie.
Dobra, jesteśmy w pokoju. Tak wygląda moje stanowisko. Nowa klawiatura, D J-ka, mikrofon. Tak wygląda statyw od razu złożony. Dobra, ja was przerzucam na statyw. I tak wygląda użycie ze statywu. Czekajcie. Dobra. Dobra, tak wszystko się prezentuje ładnie. I z takiego statywu będą filmiki chyba codziennie, mi się wydaje. Praktycznie codziennie będę tak nagrywał. I nie wiem. Najbardziej lubię kabanosy. Mają dużo kalorii. Dobra, to chyba... Czekajcie, trochę. Dobra, jest pionia. Dobra. To ja chyba będę kończył pomału ten filmik. Dziękuję wam za oglądanie, że jesteście. Możecie napisać w komentarzu, jaki ma być następny filmik. A ja będę dawał znać, że będę to nagrywał. Dobra, jeszcze trochę. Live'y może z nocnego live spania będą. Jak śpię. Nie no, chociaż jak śpię, to chociaż te godziny na YouTubie mi się nabijają. Nie powiem, że nie. Może jeszcze trochę godzin mi trzeba do nagrywania. Ale tak. Im więcej osób wie, że nagrywam to. Nie no, możecie udostępnić to znajomym, jak się prezentuje nowy statyw. Czekajcie. Dobra. Tu mam pilota. Ma nawet miejsce na tego pilota. Pilot na Bluetooth. Pilot działa.